Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i na początek mam pytanie, które pewnie przypomnę również na zakończenie. Czy jesteście gotowi na to, aby zaszczepić się na COVID dziewiętnaście? No co prawda jeszcze szczepionki nie ma i tak naprawdę nie wiemy, czy będzie, a nawet jak będzie, to w jakim stopniu będzie skuteczna i czy w ogóle będzie skuteczna. No ale dyskusja na temat ewentualnego szczepienia i szczepionki na COVID dziewiętnaście trwa od dłuższego czasu i pewnie będzie trwać, nawet jeżeli ewentualnie ta szczepionka pojawi się na rynku. Mówię o sondażu i o badaniu, bo takie badanie właśnie zostało przeprowadzone przez dwie redakcje, A B C News i Washington Post. I do tego badania odniósł się komisarz F D A Stephen Hahn. Zapytany był przede wszystkim o ten słupek, który jest mniejszym słupkiem, ale który jest znaczącym słupkiem, czyli o dwadzieścia siedem procent osób, które nie tyle sceptycznie podeszły do szczepionki na COVID dziewiętnaście, a które po prostu powiedziały, że nie zaakceptują takiej szczepionki z wielu powodów. To trzeba przyznać, że to jest duża grupa i z dużym szacunkiem też do tej grupy i do tego badania odniósł się Stephen Hahn, który powiedział, że to jest delikatnie ponad jedna czwarta dorosłych Amerykanów, więc to musi dać do myślenia. Oczywiście jego wizyta w studiu A B C News nie mogła polegać na tym, że będzie zachwalać szczepionkę, której to szczepionki nie ma, bo byłoby to jeszcze bardziej nieodpowiedzialne niż to, co słyszymy z ust polityków na potrzeby oczywiście polityki. Ale mówił i zachwalał agencję F D A, mówił o tym, jak to F D A pracuje dzień i noc po to, żeby nie było żadnego zagrożenia, żeby Amerykanie czuli się bezpieczni, między innymi, co prawda bardzo szybki, ale taki proces ta szczepionka będzie miała, jeżeli oczywiście powstanie. Tyle tylko, że no mogą mieć kłopot z tą szczepionką nawet ci, którzy do przeciwników szczepień i do antyszczepionkowców nigdy nie należeli, no bo jeżeli zna się procedury i wie się, że nad szczepionką pracuje się latami, a tutaj słyszymy co miesiąc, że szczepionka albo już jest, albo prawie jest, albo za chwilę będzie i że jest to stosunkowo krótki czas w porównaniu z tym czasem, który normalnie jest na wymyślenie, wyprodukowanie i przetestowanie szczepionki potrzebny, no to może mieć spore wątpliwości i te wątpliwości nie powinny dziwić. Tak więc tak to wygląda w tym badaniu. No i trzeba dodać jeszcze, że siedemdziesiąt jeden procent stwierdziło, że albo da się zaszczepić, albo jest bardzo blisko podjęcia decyzji o tym, by, by się zaszczepić przeciwko COVID dziewiętnaście, co i tak jest gdybaniem i wróżeniem z fusów na tę chwilę, bo szczepionki nie ma i nie wiadomo tak naprawdę, kiedy będzie, bo nikt nie jest w stanie doprecyzować daty. I wydaje mi się, że to niedoprecyzowanie daty jest bardziej wiarygodne od tego klepania na lewo i prawo, że szczepionka będzie już, za chwilę albo za chwil kilka. I na zakończenie przypominam pytanie z początku. Czy jesteście gotowi na ewentualne zaszczepienie się na COVID dziewiętnaście? Paweł Kuliński, wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.